Filip Zabielski nagrał TikToka, w którym zachwala działanie PiSu, jednocześnie demonizując Tuska i P O. Zbadałem temat i okazało się, że to nie pierwszy raz, gdy wypowiedział się o energetyce, a także już wcześniej współpracował z instytucją, której zarząd, według doniesień medialnych, miał powiązania z PiSem. Oprócz tego ojwojtek miał wypadek na autostradzie i to w tym samym miejscu co niegdyś inny youtuber. Medusa obraził się na Kasix, bo ta śmiała się z jego udawanego rozwiązywania zagadek. Tromba nazwał Minimajka ekipowym przyjacielem, co wiele osób zrozumiało jako zmuszanie do przyjaźni. Streamerzy korzystają z aplikacji, która pozwala wyglądać jak Keanu Reeves, a Krzysztof Stanowski i kanał sportowy na podstawie zlikowanego maila zostali posądzeni o współpracę z rządem. Witam Was w podsumowaniu najciekawszych informacji z sieci i lecimy z pierwszym tematem. Codziennie na drodze zdarzają się setki kolizji, jednak tym razem swoje auto rozwalił znany influencer i od razu zaznaczę, że nie chodzi o Nitro, a o Ojwojtka. Nie dość, że skasował swój samochód, to jeszcze oberwał znak uwaga wypadki. Gdyby było wam jeszcze mało ironii, to warto wspomnieć, że ostatnio Wojtek znany jest z podróżowania autostopem. Jak tak właściwie do tego doszło? Ojwojtek tłumaczył kolizję utratą panowania nad autem i dziurami w drodze. Jechałem dużo poniżej maksymalnej dozwolonej prędkości i wpadłem w poślizg samoistnie. Podobno w tym miejscu bardzo często samochody tracą przyczepność przez dziury w drodze, w których robią się poduszki wodne. A jeden przed Kutnem, polecam uważać, tym bardziej, że nie ma znaku ostrzegawczego, bo go skasowałem. Oczywiście nie wszyscy uwierzyli w prędkość niższą niż ograniczenie i sporo osób zarzuciło mu kłamstwo. Wojtek postanowił odpowiedzieć na kilka z komentarzy i oczywiście podtrzymuje swoją wersję wydarzeń. Jechałem dużo poniżej dopuszczalnej prędkości, ale w chuj cały przód auta. Debil to za mało powiedziane. To wspaniale, że potrafisz tak doskonale oszacować prędkość na bazie poziomu wgniecenia, geniusz to jest mało powiedziane. Żeby mieć jakiś punkt odniesienia, postanowiłem sprawdzić, jak wyglądają samochody po zderzeniach i jaka prędkość jest potrzebna, aby przód zgiął się w harmonijkę. Natrafiłem na film K R B R D, gdzie Ford zderzył się ze ścianą przy siedemdziesięciu kilometrach na godzinę i szkody są podobne. Wiadomo, ojwojtek nie zderzył się ze ścianą, a z barierkami energochłonnymi i nie jechał starym Fordem. Jednak pamiętajmy, że na autostradzie można jechać sto czterdzieści kilometrów na godzinę, więc mógł on śmigać nawet setką i byłoby to dużo mniej niż ograniczenie. Rodzi się tutaj pytanie, skoro są dziury, a droga nie jest najlepiej zadbana, to może trzeba tam ograniczyć prędkość albo załatać dziury. Na tym samym fragmencie A jeden dokładnie pół roku temu owca z W K również miał wypadek, co też na szczęście nie skończyło się tragicznie. Pamiętajcie, że limity na drodze nie są po to, aby zawsze jechać blisko dopuszczalnej granicy. W teorii ma być ona bezpieczna, ale jak wyglądają drogi zapewne każdy wie. Wszystko zależy też od warunków i gdy pada deszcz, warto zdjąć nogę z gazu, lepiej dojechać do celu później, ale w jednym kawałku. W ostatnim odcinku wspomniałem o Medusie rozwiązującym zagadki Pateca, co z kolei wyśmiał Rybson, punktując, że Medusa z góry znał odpowiedzi. Klip z jego komentarzem podbił Twitcha i szybko stał się viralem, a do sprawy dołączyli się kolejni twórcy, którzy wyśmiewali sprytnego Adriana.
Kurwa, on to na drugim monitorze ma!
Pije?
Nie, to jest kurwa niemożliwe! On, on udaje, że myśli! Ja p***le, co jest?
Widział, a scrollował na początku filmu, a ten słoń jest na końcu.
Słonik. Elefant.
I jak niby wymyślił, że ma być to po angielsku?
Do komentowania tej sytuacji zaczęli się dołączać inni streamerzy, na przykład Kasix, która oprócz wyśmiania sytuacji z zagadkami postanowiła wbić szpileczkę i sparodiować upadek Kongo T V. Wbić szpileczkę tutaj odpowiednie określenie, bo nie powiedziała nic mocnego ani kontrowersyjnego. O zwykłe obśmianie zachowania streamera, co jest powszechne na Twitchu.
Jak się czujesz z tym, że Medusa po Matką więcej osób na streamie. Boli mnie to, boli mnie to bardzo. Boże, umieram. Liczba widzów? Szybko, muszę sprawdzić, ile ja mam. <gasps> tysiąc siedemset. Trzeba coś u**bać, k***a, żeby widzowie byli. Boże święty, liczba widzów. Boże, kończę się. Muszę szybko, szybko coś zrobić.
Medusa zamiast wszystko obrócić w żart i przyznać się do ściągania, postanowił się obrazić i nazwał streamerkę fałszywą. Nie pomogło też tłumaczenie ludzi z czatu, że to tylko żarty. W odpowiedzi na to Kasix wypomniał Adrianowi, że to właśnie ona pomagała mu na początku kariery z Twitchem i przerzucała mu swoich widzów.
Stała Kasix na, nie wiem co to było, Fame chyba. Sama stała.
Widziałam.
Widziałem, że stoi sama, nikt do niej nie podchodzi. Podbijałem, zagadywałem, żeby kurwa, się nie przykrzyło, że sama stoi, bo robiła jakieś wywiady, kurde, była miła dla mnie i tak dalej. Nagle w necie kurwa, jakieś takie pierdoły gada. Dla mnie to jest po jakieś sztuczne, fałszywe. To dla beki mówiła? I mnie to, że dla beki, to ja mogę dla beki też wszystkich kurwa obrażać i wyzywać, stary, i się wyśmiewać z ludzi. Mnie to osobiście wkurwia, bo
Wyśmiewając się z ludzi, mówisz, że mają tysiąc siedemset widzów. To niezła obraza, po pierwsze. Po drugie, to była odpowiedź na klipa z jego ego top, które on wrzucił. Po trzecie, ja stałam na fejmie sama. Poczekałam na zawodników, bo pracowałam, bo robiłam wywiady. I za tam stałam i pracowałam. No, tak jakby tyle, nie? Nie uważam, żebym powiedziała coś złego na Meduzę. Z ręką na sercu, nie uważam, żebym powiedziała coś złego na Meduzę. Jak powiedziałam, o, mam więcej widzów niż Meduza, to nie jest kurwa obraźliwe do kogoś. To był żart, a overall on i tak ma większą średnią widzów chyba. Mega, mega dziwne to dla mnie, tak szczerze. Poza tym fajnie mówić, że jestem fałszywa, gdzie jak y, miał Meduza sto dwieście widzów, miał problemy początkowo z Twitchem, myślał, że miał shadowbana, to kto mu pomagał z moderacją i ogarnianiem tego? Kto mu dawał raid na początku?
Moim zdaniem Medusa przyjął najgorszą możliwą taktykę i zaczyna się spinać do ludzi, którzy nabijają się z jego zachowania. Myślę, że on sam ma świadomość, co zrobił, powinien z tego zrobić mem, pośmiać się, wysycić temat i zapomnieć, a tak traci nerwy i uzyskuje odwrotny efekt, gdzie z błahej sprawy robi się afera i kłótnie z innymi streamerami. Ekipa Friza rozpadła się już jakiś czas temu, ale na światło dzienne cały czas wychodzą nowe wątki. Tak jak teraz, gdy o swoich relacjach ze starymi ekipowiczami wypowiedział się Tromba, który przecież kilka miesięcy temu razem między innymi z Minimajkiem stanął na jednej linii frontu przeciwko Frizowi i Łukiemu. Okazało się, że z dawnej rodziny nie pozostała nawet relacja koleżeńska, nie mówiąc już o przyjaźni. Podczas streamu Wysockiego Xayoo zapytał Trombę o relację z Michaelem, a ten określił relację jako ekipowy przyjaciel, co po chwili wytłumaczył.
Tam u Majka Tromba, bo od tego odcinka z Pauliną pod choinką to się nie odezwał w ogóle.
No został tam zmiażdżony psychicznie, co? Nie podobały się, nie podobały się prezenty.
Się?
Co u Majka? Słuchaj, no świeżak jest, nie? Ja aż tak często nie gadam ze wszystkimi, no. Mam nadzieję, że ma się dobrze, że jest zdrowy, w- może zawalczy w tym roku. Myślę, że może na
To nie jest twój
Ciekawostka na dziś.
pewno.
przyjaciel?
Jak pierwszy raz z w swoim powiedzmy w wieku czternaście to twoja zwała około dwa lat.
Ale to jakby to jest taki ekipowy przyjaciel, nie? Trochę odróżnić, nie? Że mogę mieć takiego Kubę Nowaczkiewicza, a mogę mieć też...
Shini, proszę usiądź mi.
W ekipie jesteś zmuszony do tego, żeby się kolegować z nimi wszystkimi, no. I wiesz jak jest, no po prostu takie to...
To?
A, ja wiem, o co chodzi.
Zmuszony?
Znaczy nie, no w sensie nie, no inaczej, bo to się zabrzmiało. Masz narzucone y, jakby relacje. Mógłbyś kogoś nie lubić, ale no jakby no przecież nie możesz, stary, na filmach, nie wiem, mówić kogoś, mówić do kogoś, że go nie lubisz,
Stary, mam to samo.
No tak.
żeby z nim gadał.
Żeby tego było mało, Tromba następnie dolał oliwy do ognia, oceniając chrupki Minimajka Michaelki. Zanim jednak do tego przejdziemy, przypomnę tylko, że również były członek ekipy Patec skomentował ich smak kilka miesięcy temu, a jego prześmiewcza reakcja stała się viralem.
Proszę Państwa, przyszły Majkelki, nowe prażynki Majka, zobaczymy, jak smakują.
Mmm. Bardzo dobre. Uuu. <laughs> Naprawdę smaczne. Będą w sieciach sklepów Dino.
Wracając już do Tromby, ten o Majkelkach również wypowiedział się w krytyczny sposób, stwierdził, że produkt jest targetowany w dzieci i tutaj raczej nie ma zdziwienia, a chrupki jemu prywatnie nie smakują.
Oczywiście jakby...
A jak oceniasz y, ruch inwestycyjny pod tytułem Michaelki?
No stary, produkt pod target dzieci mi jakoś mega nie smakują, ale wiem, że jakbym był dzieciakiem, to by mi, smakow- to by mi smakowały. To jest to, że jakbym był dzieciakiem, to by były dobre, nie? Bo to tak działa po prostu, no. Ja mam takie smaki, że wolę sobie, wiesz, zjeść jakiś pyszniutki makaron z krewetkami, a nie jeść prażynki za dwa złote, no po prostu. Ale uważam, że to jest dobry ruch. Produkt zrobić jest spoko, nie?
To ktoś to kupuje?
No nie wiem, stary, no, znaczy ja nie widziałem nigdy, żeby ktoś to kupił, ale ja nie, ale ja nie patrzę, czy ktoś to kupuje, nie?
Ja też.
<laughs> Więc...
Sprawę skomentowała Fusialka, która na Twitterze napisała: pamiętajcie, że to, że ktoś gadał o jakimś narzucaniu relacji przyjaźni, jest tylko jego zdaniem i myślę, że osoby, które traktowały to poważnie i szczerze, nie powinniście oceniać przez pryzmat tej jednej wypowiedzi. W tej całej wypowiedzi największych kontrowersji nie wzbudziły prażynki, bo każdy ma inne gusta, a zmuszanie do przyjaźni z ekipowiczami. W komentarzach, między innymi na mojej grupie, do której was zapraszam, link w opisie, widziałem wiele osób piszących, że w normalnej pracy też trzeba współpracować z innymi i nie ma w tym nic dziwnego. I w sumie to prawda, ale też nagrywanie filmów na YouTube jako projekt ekipa bazujący na wizerunku grupy przyjaciół jest czymś innym niż praca, dajmy na to, w sklepie. Osobiście nie widzę nic kontrowersyjnego w słowach Tromby, bo wiadomo, że nie każdego trzeba lubić i to, że nie utrzymuje bliskich relacji z Minimajkiem, nie oznacza, że jest złym człowiekiem. Teraz na chwilę odpoczniemy od dram, ale pokażę wam technologię, która już w bardzo bliskiej przyszłości może być źródłem wielu afer. Na Twitterku trafiłem na post Lindę, który zawiera filmik jednego ze streamerów i do złudzenia przypomina Keanu Reevesa. W dużym uproszczeniu chodzi o aplikację Deepface Live, która na twarz streamera może nałożyć w zasadzie dowolną inną, na przykład jakiegoś aktora. Wszystko dzieje się w czasie rzeczywistym, choć z wyczuwalnym opóźnieniem. I tutaj przykład z polskiego potwórka ze streamu Demonza.
A to mi można machać chyba paluszkiem. No, tylko jeszcze chyba usta też nie są.
Bo masz kamerę z gówna.
No mam kamerę z góry. Dalej, k***a, jakiś problem masz, człowieku. Jak ty masz problem?
I to nie jest jakaś technologia z NASA dostępna dla nielicznych, a powszechnie dostępny program, który każdy może pobrać za darmo. W apce jest dostępnych kilkanaście modeli bazujących głównie na znanych aktorach i aktorkach, ale nie tylko. W tym samym programie jest opcja tworzenia animacji ze statycznych ujęć i przykładów wykorzystania tej czy podobnej technologii w złej wierze nie trzeba daleko szukać. Przeglądając TikToka natrafiłem na Elona Muska rzekomo reklamującego przeróżne produkty, wszystko na bazie tego samego ujęcia, ale z podłożoną nazwą przeróżnych skamerskich wynalazków.
I've been taking this mineral supplement called, it's only grown in Nepal. I usually mix it with warm water and it gives me energy like nothing else. It's even documented to increase testosterone nearly higher than steroids.
Z jednej strony mówię wam o tym jako o ciekawostce, ale z drugiej chcę was przestrzec przed tego typu skamem. Nadchodzą nieco przerażające czasy deepfake'ów, gdzie ludzie będą musieli udowadniać, że to nie oni są na nagraniu, mimo że postać w filmie do złudzenia ich przypomina. Możecie sobie wyobrazić chore sytuacje, które mogą z tego wyniknąć i kolejnych celebrytów próbujących udowodnić, że to nie oni są na kontrowersyjnym nagraniu.
Może to też działać w drugą stronę jako wymówka dla kompromitujących nagrań, gdzie każdy może podważać dowód, mówiąc, że to fake. Generalnie czuję, że będzie z tym młyn i jako społeczeństwo będziemy musieli wypracować nowe mechanizmy oceny sytuacji. No cóż, czas pokaże, a teraz wracamy do internetowych aferek. Zanim przejdę do omówienia głównego tematu z Zabielskim, poruszę aferkę, która dotyczy podobnej sytuacji, posądzenia o współpracę z rządem. W tym wypadku chodzi o kanał sportowy, który w marcu dwa tysiące dwudziestego roku zrealizował program z udziałem między innymi ówczesnego ministra zdrowia. Sprawę odkopał serwis sport kropka p l, który przytoczył jeden z rządowych maili, który wyciekł do sieci. Musimy ładnie zarządzić tematem piłkarskim, abyśmy nie dostali obuchem, miał napisać Mariusz Chłopik do członków rządu i prominentnych działaczy PiS w marcu dwa tysiące dwudziestego roku. Dzień dobry, musimy ładnie zarządzić tematem piłkarskim, abyśmy nie dostali obuchem. Jestem po rozmowie z największym kanałem YouTube w Polsce, który mówi o piłce nożnej. Ostatni live z kanału sportowego oglądało trzysta tysięcy osób. Możemy zrobić dziś live, który poprowadzi Krzysiek Stanowski, jeden z najlepszych dziennikarzy sportowych w Polsce, z Łukaszem bądź Michałem. Łączenie przez telefon, akcję możemy zrobić między dziewiętnastą a dwudziestą. Proszę o decyzję, moim zdaniem warto, napisał Chłopik. Sprawę dosyć szybko skomentował Krzysztof Stanowski, który stwierdził, że jest dumny z tego programu, bo uzyskał opinię kluczowych osób. Jednocześnie w tym konkretnym wpisie nie wyjaśnił, kto zainicjował rozmowę i czy była to współpraca, za to zrobił to pod jednym z komentarzy. Ale aferę żeście odkopali. Tego dnia odbył się program specjalny, w którym pytaliśmy, co dalej z rozgrywkami. Zależało nam, aby wypowiedzieli się przedstawiciele wszystkich ważnych instytucji, były więc osoby z P Z P N, Ekstraklasy oraz Ministerstwa Zdrowia. Oby więcej takich udanych programów, gdy trzymamy rękę na pulsie i gdy udaje nam się skontaktować na antenie z ówczesnym wiceministrem zdrowia w momencie, gdy jego głos jest kluczowy dla meczów ligowych oraz meczów kadry. Gdyby telefon do ministerstwa to była wasza inicjatywa, to spoko, ale to chyba poszło z drugiej strony. Nie, poszło z naszej, z maila wcale nie wynika nic innego, ale trzeba czytać na chłodno. Przeczytałem treść maila i szczerze mówiąc można go zinterpretować w obie strony. W sensie można zbudować scenariusz, że inicjatywa wyszła od kanału sportowego, ale można również zbudować historię, że to rząd skontaktował się ze Stanowskim. Dowodem, który rozwiałby wszelkie wątpliwości, byłby screen całej konwersacji, w tym oczywiście screen pierwszej wiadomości kanału sportowego. Tego jednak na ten moment nie znalazłem.
Mamy na łączach pana wiceministra, pana Janusza Cieszyńskiego. Dzień dobry, czy się słyszymy?
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie ministrze, proszę nam powiedzieć taką rzecz. Dlaczego na pierwszy ogień poszła piłka nożna? Bo wiele osób, kibiców piłkarskich mówi, że no zaraz, ale przecież metro, sklepy, galerie handlowe, kościoły, wiece w kampanii prezydenckiej, to tam też jest mnóstwo ludzi, tam też ludzie ze sobą rozmawiają, a tu nagle stadiony, imprezy masowe, okazuje się, że nie można chodzić na mecze.
W całej aferce najważniejszy jest wątek, kto do kogo napisał jako pierwszy. Jeśli to przedstawiciel rządu skontaktował się z kanałem sportowym, zaproponował realizację takiego programu z udziałem ustalonych gości, a na dodatek za to zapłacili, to faktycznie można powiedzieć, że współpracowali z rządem. Plus transmisja powinna być oznaczona jako współpraca. Znowu, jeśli zgodnie z wersją Stanowskiego to kanał sportowy zaproponował taką rozmowę, wyszedł z inicjatywą programu i nie była to płatna współpraca, to nie ma w tym nic złego. W sensie to normalna dziennikarska praktyka, aby zapytać osoby decyzyjne o ich stanowisko w ważnej sprawie. W tym momencie ciężko to rozstrzygnąć, ale być może powstanie nowy odcinek dziennikarskiego Zera i tam poznamy szczegóły. W zeszłym roku było głośno o influ, którzy reklamowali scam, teraz być może rodzi się nowy trend, czyli promowanie partii politycznych. Filip Zabielski, znany tiktoker, którego obserwuje ponad cztery i pół miliona ludzi, uczestnik trzech walk na Fame M M A, jedna z osób, której imię pojawiało się przy okazji tak zwanej afery budowlanej, a od niedawna specjalista od energetyki i geopolityki zachwalający PiS.
Cały TikTok hejtuje PiS. Faktycznie, można krytykować obecny rząd za wiele rzeczy, ale jedno im się udało. W Polsce w ostatnich latach została przeprowadzona transformacja energetyczna. Baltic Pipe, powiększenie terminalu L N G w Świnoujściu, interkonektory z Litwą i Słowacją.
Następnie Filip wymieniał kolejne przykłady działań, które jego zdaniem PiS podjął w słusznej sprawie. Oczywiście nadal używając jakże powszechnie stosowanych słów jak interkonektory czy między innymi reaktory S M R. I wiecie, sam ten fragment to taka laurka dla partii rządzącej, ale jak wiemy, nie da się promować PiSu bez porównania do Tuska i P O. Tak, tego też nie zabrakło i jeśli taka narracja kojarzy wam się z jakąś stacją telewizyjną, to dobrze wam się kojarzy.
To właśnie powoduje, że jesteśmy dzisiaj na drodze do pełnej suwerenności energetycznej, a mogło być inaczej. W dwa tysiące dziewiątym i dwa tysiące dziesiątym roku rząd Donalda Tuska chciał podpisać umowy z Gazpromem do dwa tysiące trzydziestego siódmego roku. Jeszcze raz powtórzę, do dwa tysiące trzydziestego siódmego roku. To licząc od dzisiaj jeszcze czternaście lat. A nie wiem, czy wiecie, ale to głównie właśnie rosyjskie spółki energetyczne sponsorują wojnę na Ukrainie.
Warto też spojrzeć nie tylko na cały wydźwięk filmu, ale również na poszczególne zdania. Całą pierwszą część jego wypowiedzi można odebrać, jakby w Polsce już została przeprowadzona transformacja energetyczna. Tymczasem z najnowszego raportu P K E E, z którym Zabielski współpracował i o którym więcej w dalszej części, wynika, że dopiero podjęliśmy działanie w tym kierunku, a mało tego, może się okazać, że nie ma jak tego sfinansować. Polska ścieżka transformacji energetycznej, najnowszy raport E Y i P K E, wynika z niego między innymi, że nakłady na transformację polskiego sektora energetycznego z uwzględnieniem działań osłonowych do dwa tysiące trzydziestego roku mogą wynieść nawet sto trzydzieści pięć miliardów euro. W perspektywie dwa tysiące trzydziestego roku środki finansowe polskich grup energetycznych i innych inwestorów oraz dostępne w ramach unijnych instrumentów fundusze mogą być niewystarczające do pokrycia całkowitych nakładów inwestycyjnych na transformację energetyczną. Tak samo sprawdzając wykres przedstawiający strukturę produkcji energii elektrycznej z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, wychodzi na to, że jeszcze daleko nam do pełnej transformacji. Podobnie ma się sprawa, jeśli chodzi o wspomniane reaktory S M R. One również jeszcze nie powstały, a dopiero są w planach i to na bardzo wczesnym etapie, bo dopiero mamy poznać ich potencjalną lokalizację. I tak jak transformację energetyczną Filip przedstawił jako dokonaną, tak już w przypadku suwerenności energetycznej złagodził osąd i ocenił, że jesteśmy jedynie na dobrej drodze.
Faktycznie, można krytykować obecny rząd za wiele rzeczy, ale jedno im się udało. W Polsce w ostatnich latach została przeprowadzona transformacja energetyczna. To właśnie powoduje, że jesteśmy dzisiaj na drodze do pełnej suwerenności energetycznej, a mogło być inaczej.
Nie da się ukryć, że filmik Zabielskiego wygląda jak reklama PiSu, na co wiele osób zwróciło uwagę w komentarzach. Mimo wszystko Filip wprost przyznał, że nie jest to reklama i nie dostał za to pieniędzy. Cała sprawa wydała mi się podejrzana, więc postanowiłem dokładniej zbadać temat. Prześledziłem poprzednie TikToki na jego profilu i oprócz totalnych głupot w postaci cringe'owych scenek i pseudomotywacji jak to,
A co jeśli by ci się udało? Co jeśli byś to naprawdę zrobił? Jak myślisz? Jak byś się czuł? Chociaż przez minutę pomyśl, jak twoje życie by wyglądało? Osiągasz każdy swój cel. Jeśli ruszyłbyś się i zrobił te wszystkie rzeczy, o których mówiłeś, jak wyglądałoby twoje życie?
Trafiłem również na filmik z połowy grudnia ubiegłego roku. Okazuje się, że Filip postanowił przejść głęboką zmianę i pokazać światu, że jest kimś więcej niż gościem wrzucającym cringe'owe filmiki. To właśnie wtedy po raz pierwszy został ekspertem od energetyki i tłumaczył, kto jest odpowiedzialny za wzrost cen energii elektrycznej. Wydaje się to co najmniej zaskakującą przemianą, ale spokojnie, nie zrobił tego za darmo.
Hej, znacie mnie głównie ze śmiesznych filmików, ale to nie znaczy, że nie mam poważnych przemyśleń na temat obecnej sytuacji. Poparcie społeczeństw zachodnich dla Ukrainy ostatnio spada. Putin na Ukrainie toczy wojnę bombami i czołgami, a przeciwko Polsce i Zachodowi prowadzi wojnę energetyczną i hybrydową. Wzrost cen energii to jedna z głównych broni Putina. W wojnie przeciwko Rosji Ukraińcy każdego dnia płacą najwyższą z możliwych cen. Swoją krwią. Nie jeden stracił już życie. A my w Europie narzekamy na wzrosty ceny energii. Oczywiście, że za wyższe ceny energii w jakimś stopniu odpowiadają marże spółek i regulacje unijne, ale nie zapomnijmy, kto jest głównym winowajcą tego zamieszania. W interesie Polski jest jak najszybsza wygrana Ukrainy, więc póki możemy, wspierajmy jak najbardziej.
No właśnie, wspomniałem, że nie zrobił tego za darmo i gdy zajrzymy do opisu TikToka, to okazuje się, że jest to materiał, który powstał we współpracy z P K E E, czyli w pełnej nazwie Polskim Komitetem Energii Elektrycznej. Co ciekawe, prześledziłem poprzednie deale Filipa i zawsze były one oznaczone hashtag reklama, czasem nawet na początku opisu, a także miały widoczny dopisek płatna współpraca. Tym razem tego zabrakło i hashtag reklama zostało zastąpione zwrotem we współpracy z P K E, a także zabrakło wspomnianego dopisku. Skąd ta zmiana? Nie wiem, ale się domyślam.
Postanowiłem, że przeczytam lekturę do szkoły, jednak niestety po trzydziestu sekundach rozbolała mnie głowa. Stwierdziłem, że porobię coś, w czym jestem lepszy.
Abstrahując od oznaczeń, zacząłem się zastanawiać, kto mógł wpaść na tak genialny pomysł, żeby zatrudnić Zabielskiego do takiej kampanii. W sensie, gdybym miał wybierać spośród wszystkich influencerów, Filip byłby w kategorii nigdy w życiu, bo po prostu nie pasuje wizerunkowo do opowiadania o polskiej energetyce. W związku z tym zajrzałem na stronę P K E, żeby sprawdzić, kto się na to zdecydował i okazało się, że wiele osób z zarządu ma mniejsze lub większe powiązania z PiSem. I tutaj kilka przykładów, które można znaleźć w materiałach prasowych. Wojciech Dąbrowski w dwa tysiące dwudziestym drugim roku z rekomendacji Prawa i Sprawiedliwości został przewodniczącym Rady Dzielnicy Warszawa-Żoliborz. osiemnastego stycznia dwa tysiące siódmego został powołany na urząd wojewody mazowieckiego w rządzie Jarosława Kaczyńskiego. Gazeta Wyborcza, wielka zrzutka na PiS w państwowych firmach. Szef T F I P Z U Robert Zima wpłacił jednorazowo trzydzieści tysięcy złotych, a konsekwentnie od lipca do października płaci na PiS po dwa tysiące złotych Ryszard Wasiłek, wiceprezes P G E, czytamy w gazecie. Prezes Orlenu Daniel Obajtek oraz prezes Taurona Paweł Szczeszek wpłacili w listopadzie po czterdzieści pięć tysięcy złotych na rzecz Prawa i Sprawiedliwości, podała Polityka. To kwota blisko maksymalnej, jaką osoba fizyczna może wpłacić na konto partii politycznej w ciągu jednego roku. I teraz zwróćcie uwagę na jedną rzecz. TikTok z połowy grudnia sponsorowany przez P K E dotyczył wzrostu cen energii. I tak samo ten najnowszy, ten, który nie został oznaczony jako współpraca z P K E, również dotyczył energetyki, ale już bezpośrednio chwaląc PiS. Czy ludzie piszący komentarze, że również drugi TikTok jest sponsorowany, mają rację? Tego nie wiem, ale pojawiły się pewne wątpliwości, więc mam nadzieję, że Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów odpowie na wezwanie internautów i przyjrzy się sprawie. Ostatnio jako jedna z niewielu instytucji mają bardzo dobry P R, bo pilnują influ, aby oznaczali współpracę, więc szkoda byłoby to tracić.
Hej, posłuchajcie mnie chwilę. Codziennie jesteśmy atakowani fake newsami, czyli nieprawdziwymi informacjami. Takie fake newsy mogą często nieźle namieszać, dlatego wzywam Was do walki z dezinformacją.
I teraz chciałbym wyjaśnić bardzo ważną sprawę. Zabielski, tak samo jak każdy z nas, ma prawo wspierać taką czy inną partię, która jest zgodna z jego poglądami. Jako że w przeciwieństwie do niego nie jestem ekspertem od energetyki i geopolityki, nie podejmuję się oceny tego, czy mówi prawdę. Wspomniałem jedynie o najprostszych wątkach, co do których nie potrzeba specjalistycznej wiedzy. Fajnie, gdyby osoby siedzące w temacie, na przykład Damian Olszewski, przeanalizowały jego słowa i zrobiły fact-check. Natomiast w przypadku Zabielskiego raz, że są podejrzenia, że to nieoznaczona współpraca, co warto sprawdzić, a dwa, że być może to początek zatrudniania influencerów do promowania partii politycznych. I mimo, że jak wspomniałem, Filip ma prawo wspierać PiS, to jednak nie chciałbym, żeby influencerka poszła w kierunku polityki. Nie chciałbym, żeby partie prześcigały się w kupowaniu influ na czas wyborów, a my wszyscy jako odbiorcy, żebyśmy byli zalewani jakże szczerymi zachwytami nad osiągnięciami polityków. Niestety jestem wręcz pewny, że chcąc dotrzeć do młodych ludzi, kolejne partie będą próbowały zatrudnić influ do reklamy i jedyne co pozostaje, to mieć złudną nadzieję, że większość odrzuci propozycję. I to wszystko, co przygotowałem dla was w tym odcinku. Pamiętajcie, żeby zajrzeć na grupę, wpadajcie na TikToka, wszystkie linki w opisie i widzimy się już niedługo.